Tu Zimny i mam dla was przesyłkę. Nie dla was, tylko dla mnie. I no to, no to przestań, przestańmy gadać i po prostu bierzmy się za otwieranie. Taka to wygląda, tak ta przesyłka. Tu, no taka trochę tak, no tak nawet, nawet zapakowana, żeby się nie yy, pogniotła. No to, no to biorę się za otwieranie. Nie, żeby nie poniszczyć tych kart, no to może po prostu tak rozerwę. No spoko. Wow, jak widać, Rodriguez. Już widzę Rodrigueza. Nie mam go, to będzie, to nie będzie moja powtórka. I coś jeszcze z tyłu. Iniesta! Uwaga, Andres Iniesta z F C Barcelony. Fajny ten, trzysta sześć jak widać ma. Yy, pełną moc jakby. I James Rodriguez trzysta trzy. No. Nie wiem, czy dostałem te karty za free, bo chyba nie. Mm, tu położę Iniestę. Trzyma się. Iniesta to jest... Jeszcze, jeszcze nie miałem ani tego, ani tego. To są bardzo dobre karty, moim zdaniem. Bardzo dobre karty. Ale wolę, szczerze powiedziawszy, X X L. No i takie pytanie do was, czy mm, ten, ten, super. No i już, no dobra, szkoda gadać. Szkoda gadać, no kurde, klepnij się. Ym, czy, yy, czy karty X X L mają też kody? Dobra, dzięki, że to obejrzeliście. Nara, cześć.